Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem oczywiście Centaler i witam was w najnowszym unboxingu. Tak jak mówiłem w poprzednim unboxingu, czyli szesnastym, tam gdzie yy, unboxingowałem paczkę z mangą Great Teacher Onizuka, to tam wam mówiłem o pewnej niespodziance, która miała przyjść gdzieś pod koniec tego miesiąca albo we wrześniu. No i jak widzicie, już przyszła. Ale co tam, nie, nie będę was zanudzał tym monologiem moim, wstępem, to teraz zacznijmy to otwierać. Zacznijmy otwierać tą paczuchę, tą wielgachną paczuchę. Ach. Kurczę, jak ja sprawdzałem na, yy, na Fidexie, na stronie, tam gdzie akurat to, raczej albo na Gildii to było? Nie, na Fidexie, tam gdzie się śledzi paczki, to też tam są wymiary podawane, ale też waga paczki. I się dowiedziałem, że ta paczka waży osiem, osiem kilogramów. Czyli konkretny tutaj mamy balast mangowy. Będzie co czytać, jak widzicie. I otwieramy następny. Panie, dostanie się tam w końcu? Jest. Jeden bok paczki mamy za sobą. I teraz przechodzimy do drugiego. Ok. Mam już z góry otwarte. Chyba wam dam z tej strony, bo tutaj jest taki mały ukos. Ach. Łocie, panie. Ale. Okej, dosyć dużo tego. Najpierw chyba sobie zabiorę... Najpierw chyba zabiorę... A zabiorę akurat mikrofon, żeby było mnie troszeczkę słychać. Okej, to najpierw zabierzemy sobie papier z tamtego. Znaczy z paczki. Co tutaj będzie? Okej. Dam na miejsce, żeby nie potrącić go. Okej, no to zabieramy jedną część. Jedną część paczki. Drugą część paczki. I tą jeszcze trzecią. Ach. Uhu! Zajebioza. Panie, ile tego jest? Okej, pokażę. Będę to otwierał tak jak było. Kolejnościowo. Tutaj jest pierwsza, którą wyjęliśmy. Tutaj będzie druga.
I trzecia. Ach, całkiem dużo tego jest. Obróćmy sobie to i dajmy tam w tle do tła, żeby było tło. I zabierzmy sobie pierwszy. Odpakujmy go sobie. Będzie dużo bąbelkowej folii do bawienia się nią. Oczywiście będzie przynajmniej do odstresowywania. Okej, no to sobie to obróćmy, żeby było dobrze. Okej. Następną już mamy. Okej, czy to, czy to będziemy otwierać teraz po prostu będę wam pokazywał tomy, czy wszystko tworzymy i później wam pokażę już całość. A tak sobie częściami to będziemy pokazywać. Proszę bardzo. Pierwszy tomik w mangowym szaleństwie moim, czyli w tej ogromnej paczce, to kulinarne pojedynki Shokugeki no Souma, tom szesnasty. Czyli jesteśmy już gdzieś na, na poziomie sezonu trzeciego anime bodajże. I tom siedemnasty tej samej mangi, oczywiście od studia Waneko. Od wydawnictwa Waneko, kulinarne pojedynki. I teraz moja jedna z bardziej ulubionych mang, czyli Requiem Króla, Requiem Króla Róż. Mogę wam akurat sprzedać jedną ciekawostkę, że ta manga zainspirowała mnie, żeby stworzyć y, pracę dyplomową o Ryszardzie trzecim, który jest bohaterem niniejszej mangi. Bardzo polecam. jedenasty tom Requiem Króla Róż. Tutaj mamy dosyć dosyć stare, raczej anime było dosyć stare, manga chyba też dosyć stara. Dopiero zostało wydane to w Polsce Shiki. Słyszałem, że tam pewien użytkownik uważa to za bardzo, że tam dobre anime było i też manga była dobra, ale kreska jest taka zbyt futurystyczna, nie? Według mnie to właśnie ta kreska nadaje temu taki charakterystyczny, bardzo taki, bardzo ciekawy, wyrazisty, fabularny przysmak, jeśli chodzi o przedstawienie postaci. Bo jakby to były jakieś tam ładne, proste fig-, yy, po prostu fryzury, jak z mang shoujo, to nie byłaby aż tak, aż tak zajebista. Shiki tom dziewiąty. Teraz przechodzimy do Horimiyi, tomu trzynastego. Bardzo fajna manga. S-, y, Slice of Life, czyli okruchy życia.
Oczywiście ta seria też ma oczywiście anime, ale w wersji O V A, w wersji O V A, czyli po prostu nie specjalnie, tylko po prostu takich odcinków, po prostu jeden, jeden odcinek albo dwa odcinki. Jak pamiętam, jest chyba trzy, trzy owki są. I proszę bardzo, Horimiya, tom trzynasty. Oczywiście od Waneko. No i teraz przechodzimy już do Perfect World, czyli do już wydawnictwa Kotori. Perfect World, jak sama nazw-, nazwa wskazuje, czyli perfekcyjny świat. To dosyć ciekawa manga okruchy życia o przeciwstawieniu się niepełnosprawności, jak widzicie. Bardzo ciekawy, bardzo ciekawa fabuła. No i teraz przechodzimy już do pierwszej light novelki w tym unboxingu, czyli Overlorda tom czwarty. Mm. Jak widzicie, na okładce dużo się dzieje, więc mięsiście, mięsiście jest. Overlord tom trzeci, tom czwarty. Nie trzeba go w ogóle przedstawiać. I to jest chyba o boh-, bohaterowie jaszczuroludzi, czyli to będzie drugi już sezon anime raczej. Bo w drugim był pojedynek między wampirzycą a Lordem Ainsugą. Następna manga, tym razem od wydawnictwa, znaczy od wydawnictwa Waneko, znowu. Switched, czyli można to przetłumaczyć jako zmiana. A tak się zaciekawiłem tą mangą, mam nadzieję, że będzie ciekawa. Bo sprawdziłem sobie skancelację po angielsku i zapowiadała się dosyć ciekawie. Akurat fajnie, akurat dosyć spoko seria, bo tylko trzy tomy, więc bardzo łatwo będzie je, będzie ją skolekcjonować. I tom pierwszy. No to mamy przed sobą już, jak widzicie, jedną górę mang. Teraz sobie gdzieś je odłożę. Oczywiście później wam wszystko po to pokażę na nowo, żebyście widzieli cały ogrom tego unboxingu. Co tutaj jeszcze jest? Coś tutaj jest jeszcze sklejone, czy co? Czy mi się wydaje? Okej, przewróćmy to, żebyśmy mogli się dostać do naszej, do naszej nagrody. Do naszego kochanego, do naszych kochanych mang. Okej. Następne. Następny już. Okej, no to Okej, tutaj nie będzie po kolei, a chciałbym, żeby to było w miarę po kolei. Okej, tu są już te. A tutaj jest... O! Będzie akurat idealnie po kolei. Jak już widzieliście w unboxingu bodajże piętnastym, zacząłem kolekcjonować Akatsuki no Yona, czyli polski tytuł Jona w blasku świtu. To jest tom drugi od studia J G. Początek bardzo ciekawej historii, która w anime mi troszeczkę, troszeczkę się czegoś innego spodziewałem. Troszeczkę czegoś innego się spodziewałem, a dostałem harem pięknych, pięknych mężczyzn. Ale jak tam pamiętam z anime, akurat, przy, akurat zakończyli anime na najbardziej ciekawych wątkach, jak już zaczęło być ciekawie. Ale na, w mandze to akurat będę kolekcjonował całą i sobie ją całą. Mam nadzieję, że w polskim wydaniu, właśnie w polskiej wersji językowej zostanie cała wydana. Tom drugi i od razu najnowszy tom trzeci. Najnowszy tom trzeci, który był chyba w tym, właśnie przez niego dopiero we wrześniu jest ten unboxing. Bo jakby go, jakby tej jednej mangi nie było, to cały unboxing, czyli dwadzieścia pięć tomów, przyszedłby już, przyszedłby jeszcze w sierpniu. Możecie się wyżalić na, akurat na, na ten tom. Możecie go tam powiedzieć, że jest zły i tak dalej. Okej, no to przechodźmy sobie do następnej serii. Od studia oczywiście Dango, czyli od Klusków. Jak widzicie, Trigatsu no Lion, czyli marcowy, marcowy lew. Drugi tom. Bardzo, ale to bardzo ciekawa manga, anime. Akurat anime oglądałem całe i mnie akurat przyciągnęło tą taką ciekawą animacją openingów, a później jak już fabuła d-, przeszła do już w drugim sezonie, to mm, było bardzo ciekawie, ale na razie tutaj mamy spokojny tom drugi. Okej, przejdźmy sobie do następnej serii, tym razem do light novelki. Do No Game, No Life. Light novelka, dziesiąty tom. Jak patrzyłem, to jest chyba najnowszy tomik. Już od dłuższego czasu akurat jeszcze jedenastego tomu nie ma, czyli znowu Waneko Japonię akurat doścignęło w tomach. Ale to już dawno, dawno temu. Akurat udało mi się dokupić. No Game No Life, czyli nie grasz, nie żyjesz, tom dziesiąty.
No i teraz przechodzimy do nowości. Ach, porządna, porządny kawał mangi. Fruits Basket. Tom pierwszy w kolekcjonerskiej edysz-, edycji, czyli, y, czyli dwa tomy w jednym. Czyli tutaj mamy od razu dwa tomy. Powinny być dwa tomy bodajże. Czyli powinno być więcej tych. Tutaj mamy chyba zapewne okładkę pierwszego tomu. A to zapewne okładka drugiego. A nie, to jest yy, aktu pierwszego. Czyli gdzie powinna być okładka drugiego tomu? Hmm. Zapewne gdzieś tutaj jest, ale już mniejsza z tym. Fruits Basket, nowość. Pierwszy tomik. Potężny kawał klasyka. Mam nadzieję, że będzie się to czytało z przyjemnością. Okej, teraz sobie przejdźmy do też nowości. Znaczy nowej serii, która ledwie chyba rok temu zadebiutowała. Od studia J G, Shirayuki, Śnieżka o czerwonych włosach. Czyli czwarty tom, czyli Kopciuszek w wersji fantasy. Takiej bardziej japońskiej, w japońskim fantasy. Tom czwarty, tom piąty i tom szósty. Łocie, tam zaczyna to być dosyć duże już ta, yy, już ta, ta wieża babilońska z mang. Zaczyna coraz bardziej się układać z wy-, wysoko już. Piąć się do góry zaczyna. No to jak widzicie, już chyba nadgoniłem serię Jak zostałem, jak zostałem bóstwem. Dziewiętnasty tom i dwudziesty tom. Okej, teraz przechodzimy już do trzeciego elementu, czyli ostatniego, którym będzie też tak samo ciekawie, bo mało, mało co kupuję, akurat nie kupuję dosyć często unboxingu, więc się troszeczkę pieniędzy znalazło, że akurat udało się zrobić akurat na wasz powrót do szkoły. Powrót do szkoły albo powrót, właśnie powrót na studia to jest dopiero w październiku. Czyli ten, kto zaczął akurat szkołę, to życzę oczywiście miłej szkoły, żebyście się tam dobrze uczyli. No to przejdźmy sobie, a przy-, z-, zacznijmy od najgrubszej ryby, Czyli Saga Winlandzka od wydawnictwa Hanami. Tom piąty. Piękny. Po prostu sama okazałość po prostu w tym tomie. Jak widzicie. Akurat nie będę wam pokazywał spoilerów, bo ja akurat to sobie troszeczkę akurat yy, miałem tom czwarty i dosyć długo czeka, yy, czyli długo, troszeczkę czasu jeszcze minęło, zanim piąty tom został wydany. To akurat sobie skanselację angielską sobie yy, obejrzałem troszeczkę i troszeczkę wsiąkłem. Zapowia-, yy, jak już do tej, do tej pory tom, do tomu czwartego fabuła była mięsista i zajebista, to tom piąty cały czas, cały czas goni z tą fabułą dalej. Tom piąty Sagi Winlandzkiej. No i teraz przejdźmy sobie do One Punch Mana. Tylko wam to pokażę tomami, żeby to było dobre. Żeby wszystko było po kolei, tak jak ma być. Ok. One Punch Man, oczywiście od studia J P F. Każdy zna. Ten, kto oczywiście zajmu-, y, ogląda sobie anime, to oczywiście zapewne zna ten tytuł. Tom trzeci, tom czwarty, tom piąty, tom szósty. O dziwo, ten jest akurat w tym. Był akurat w tej. Jak widzę, tutaj jest ta folia. O dziwo, ten tom jedyny był akurat w folii. Ciekawe. I tom siódmy One Punch Mana. Czyli jak widzicie, cały pierwszy sezon. Po okładkach oczywiście można to sądzić. Okej. One Punch Manik. Akurat nie nadgoniłem całej serii, bo wiem, że jest bodajże czternaście albo piętnaście tomów. Więc troszeczkę jeszcze będę musiał sobie poczekać. Ale następną serią, którą nadgoniłem, jest Odrodzony jako Galareta. Albo odrodzo-, Odrodzony jako Slime. Tom drugi. Oczywiście od studia J P F. Tom drugi. I następna light novelka, tym razem No Game, No Life, Practical War Game. Czyli można powiedzieć, że to jest spin-off, yy, tamtej serii, którą wam pokazywałem do tomu, yy, tam gdzie jest tam dziesięć tomów, to akurat jest, yy, w tym uniwersum No Game No Life, a to akurat jest spin-off. Wydany przez Waneko.
Tak sobie pomyślałem, że jak już kolekcjonuję całą serię light novelek No Game No Life, to a co mi szkodzi kupić, nie? No i to byłby już ostatni egzemplarz. Teraz wam pokażę, jak, jak będzie rosnęło, jak będzie rosnąć ta wieża babilońska z mang. Wieża Babilonu, która jest coraz, coraz, coraz większa. Boję się, że mi to wyjdzie, w ka-, z-, wyjdzie za kadru nawet ta wieża, więc jak widzicie dosyć, dosyć dużo, akurat skok dosyć duży zrobiłem. Jestem w większo-, z większością serii, dzięki temu unboxingowi już dogoniłem większość serii. Oczywiście serie light novelkowie takie, light novelkowe takie jak Overlord to są ledwie tylko d-, ledwie chyba tylko jeden tom tylko nadgoniony. ReZero w ogóle nie nadgoniony, a już tam wychodzi dosyć dużo już tomów. A z mang to chyba tylko seria One Punch Man dostała, została tylko do dogonienia. Okej, no to to był unboxing nazwany przeze mnie mangowym szaleństwem. Oczywiście proszę was o lajki pod filmem, zasubskrybowanie i kliknięcie w dzwoneczek, żebyście nie, nie opuścili żadnego mojego filmu. Bo w szkole możecie opuścić lekcję, ale mojego filmu nie. No to żegnam was i życzę miłego dnia.